Siemano, z tej strony Tomek i mam dla was. A w ogóle to nie jest taki odcinek, nie ma ze mną Jaśka. Chociaż to w ogóle to jest zapowiedź. Potrzebna mi jest taka jedna kartka. Zapowiedź serii, tak. Teraz był nakręcony odcinek Minecraft w butelce. Szósta część. To nie jest żadna część. Bo chciałem zrobić takie coś, że poinformować was, że następna seria to będzie Zagrajmy w Tasty Planet Back for Seconds. Jest taka gra. No i w tej grze ona jest super. W takim stworku, co zjada wszystko, co stanie mu na drodze. No i wtedy ten. Dobra, po tej serii będzie Minecraftowe kloce, też związana z Minecraftem. Ale to jest mapka, którą ja sam zbudowałem. To jest teraz takie coś, że następne to jest Voxatron. SKKF też nagrywał, więc ja też mam tą grę, <clears throat> że to będzie daleko, daleko ta gra, będzie w przyszłości. I ostatnia na mojej liście to jest... Ostatnia na mojej liście to jest gra Zoo Tycoon 2, tak więc to będzie seria. Nie, że będę musiał tam przechodzić etapy. Nie tak jak w Tasty Planet czy w Voxatronie. Gry bez etapów to jest Minecraft w butelce, czyli ta seria. Zagranie w Tasty Planet to jest seria, która ma poziomy. Minecraftowe kloce to jest też Minecraftowa. Ten. I jeszcze taka jedna gra Voxatron, czyli Minecraftowe kloce to też jest z Minecraftem związane, ale to jest mapka mojej roboty. No i później następna seria to będzie Voxatron. To jest taka gra do przechodzenia. Tak to powiem. Zoo Tycoon 2 nie jest żadne do przechodzenia, nie ma etapów. Po prostu tak można rozbudowywać takie coś, że są takie tam różne rzeczy. Czyli że no i to są takie różne, wiecie, serie. Zachęcam do łapek w górę. Jeszcze nie widziałem, ile mam łapek na koncie, ale niedługo zajrzę.
No i przypominam, 100 łapek. Musi być 100 łapek. Jeżeli chcecie bonusa, no to wiecie. W takim razie potrzebne jest 100 łapek, żeby odblokować bonus. Potrzebny jest też takie... Potrzebny jest jeszcze dla mnie... No i w Tasty Planet też będzie bonus. W Minecraftowych klocach też będzie bonus. W Voxatronie będzie też bonus. Zagramy na BBC Levels. W Zoo Tycoon też będzie bonus. Tak więc, jak widzicie, to nie jest odcinek, przypominam, bo nie ma ze mną Jaśka. Jak jest Jasiek? Normalnie odcinek. Jak nie ma Jaśka, jakaś informacja dla widzów. Ten cały odcinek to jest informacja dla widzów. Jezu, mogłem najpierw zrobić tak, że także siemano, z tej strony Tomek, informacja dla widzów. <laughs> I tak by był z tego cały odcinek. No to wtedy to nie będzie oczywiście na tym świecie. Chociaż jak dacie mi 500 łapek, chociaż w Minecraft w butelce 100, to zagrajmy w Tasty Planet Black Tycoon 100, w Minecraftowych klocach 100, w Voxatronie 100 i w Zoo Tycoon 100. No to nakręcę taki bonus, co będzie trwał godzinę. No i to nie są żarty, godzinę będzie trwał. No i o Jezu, ale jak lepiej bez sensu. Takie <laughs> powtarzają się głupoty już. Tak więc, i powiem wam, co się jeszcze zmieniło. Tak więc zrobiłem takie coś, że tutaj jest śmietniczek. Przypominam, że ten cały odcinek to jest informacja dla widzów. Tak więc jeżeli dacie 500 łapek za w każdych seriach 100, to wtedy wyjdzie godzinny bonus dla wszystkich gier. Naprawdę, to nie są żarty. Czekajcie. Naprawdę, to nie są żarty, to żarty nie są. Chciałem tam zasadzić grzybka. To co? No więc już ta informacja dla widzów cała była. Mogę się już z wami pożegnać.
Na ziemię, o nie! Widać mnie kawałek. Kówcia! Któraś z kuwek zginie zaraz. Któraś z kuwek zginie zaraz. O Jezu. No dobra, ale nie będę już przedłużał. <laughs> To tak więc. O Jezu! Widać mnie. To co? Pa, narcia. I przypominam. Obejrzcie ten odcinek jeszcze raz, jeżeli nie zapamiętaliście dużo. No to więc to jest cały odcinek poświęcony na informacji dla widzów. O Jezu, ale mi tak niezręcznie sterować. Tak więc wiecie, no. Krowa chciała wyjść. To co? Pa, narka, cześć. Narcia. Albo czekajcie, patrzcie na tamtego kurczaka.